Dzień dobry, minęła godzina dwunasta. Przemysław Tychmanowicz, witam w kolejnym programie Prosto z Parkietu. Moim Państwa gościem jest dzisiaj pan Marek Rogalski, analityk domu maklerskiego BOŚ. A skoro pan Marek jest w naszym studiu, to znaczy, że będziemy rozmawiać o rynku walutowym. Dzień dobry, panie Marku.
Witam Państwa.
Oczywiście, jeżeli rynek walutowy, to trzeba zacząć chyba od tego najpopularniej, najpopularniejszej waluty, czyli dolara. Ten wykazuje wciąż nadzwyczajną siłę. Czy, czy w ogóle jest szansa na to, że do, zmieni się jakiś układ sił na tym rynku? Czy, czy, te, czy dolar jest, ma szansę na to, żeby, właściwie szansę, trudno to nazwać szansą, no, natomiast czy jest opcja na to, żeby dolar się zaczął w końcu osłabiać?
No to jest dobre pytanie. Pamiętam, jak tutaj byłem chyba w studiu jakoś w wakacje, to mówiłem tak.
Tak, dwa miesiące temu <laughs> sprawdziłem. I też rozmawialiśmy o dolarze.
O właśnie, o właśnie, tak, myślimy o dolarze i ja powiedziałem o czymś takim, żeby zawsze patrzeć na relacje między walutami i żeby zerkać na to, że dolar nie ma za bardzo alternatywy wśród innych walut i to się jakoś w miarę, jak widać, sprawdziło. Ja zwrócę uwagę na to, że jeżeli na przykład mówimy o czymś takim jak bezpieczne przystanie, to z reguły tu zaliczamy sobie je, frank, jen, złoto, tak?
Mhm. No tak, mówimy frank, jen.
Natomiast jakbyśmy tak patrzyli bardziej pod kątem ekonomiczno-opłacalnym, nazwijmy to tak, to dolar jest właśnie tym safe haven, ponieważ amerykański dług jest wciąż oprocentowany na takim całkiem fajnym poziomie, tam półtora procenta, dwa procent, także to jednak jest e, oczywiście ten magnes, tak? I ostatnie tygodnie generalnie przyniosły nam taki właśnie run w stronę obligacji, czy to obligacje były europejskie, gdzie mamy minus zero przecinek sześć na niemieckich, także w ogóle też fenomen, e, i właśnie te półtora procenta na amerykańskich.
Mhm.
I to tłumaczyło, czemu dolar był silny, ponieważ e, jako alternatywa jest wciąż ciekawy. A mieliśmy oczywiście masę ryzyk w postaci tutaj e, tych tarć amerykańsko-chińskich w końcu sierpnia, e, obaw związanych z gospodarką światową i tak dalej. E, I to tłumaczyło właśnie siłę dolara. Więc teraz, jeżeli e, w ogóle myślimy o tym, że dolar może być słabszy, to musimy być na pytanie, czy zniknie globalne ryzyko.
A zniknie?
A powiedział pan, to, no właśnie, bo ja powiem tak, jak patrzę na to, co się dzieje na świecie, to mam wrażenie, że mamy takie sinusoidy, które powracają co pewien czas e, e, te uderzenia, tak?
Mhm.
Na przykład Trump ma taką taktykę kija marchewki, tak? Że e, mówi Chińczykom, ok, pogadam, pogadamy, po czym mówi po miesiącu, nie no, wy za wolno ze mną negocjujecie, to ja wam dowalę jeszcze więcej. Więc jakby Teraz widzimy ostatni tydzień, tak, że coś się zaczęło zmieniać, że niby spotkanie w październiku, delegacji. Dzisiaj rano wyczytałem, że jeszcze ma być spotkanie prezydentów podobno w połowie listopada, więc coś niby dzieje, tylko pytanie, czy z tego wyjdzie, tak?
Mhm.
I, i jak patrzymy na przykład na sondaże sobie w Stanach i widzimy poparcie dla Trumpa versus ktoś z demokratów, to Trump przegrywa w każdej konfiguracji. Więc ja mam wrażenie, że i Trump wie, że musi grać na czas, i Chińczycy będą grać na czas, tak? Będą oczekiwali tego, że może wygra Joe Biden i z nim będzie prościej, tak, rozmawiać, więc, więc tutaj to globalne ryzyko po prostu będzie falować, tak?
Wiele łatwiej.
Mamy na przykład temat Brexitu, który niby się nam może odroczyć, ale wczoraj powiedział premier Johnson, że kolejny raz tego już nie będzie, tak? Czyli on się nie zgodzi na przesunięcie poza styczeń, tak?
Mhm.
Który teraz jest znów na tapecie. Więc to gdzieś tam będzie sobie wracało, więc dolar raczej, jeżeli będzie taniał, to to będzie korekta, tak? Która potrwa, nie wiem, dwa tygodnie, może trzy tygodnie, ale nie mówmy o tym, że zmieni trend. No chyba że nagle się okaże, że Fed będzie ciął stopy tak bardzo mocno, że to wszystko się wysypie, ale raczej nie.
No właśnie, wspo- wspomniał Pan o Fedzie, wrześniowa, wrześniowe posiedzenie. Czy tutaj obniżka stóp procentowych jest przesądzona? Ostatnio widziałem statystyki, gdzie dziewięćdziesiąt procent rynku wierzy w to, że dojdzie do tej obniżki.
No, ta statystyka, powiem panu, że się nie zmienia od miesiąca. Tam mieliśmy takie wahnięcie ostatnio w zeszłym tygodniu, że nagle zaczęli wierzyć w większą obniżkę.
Mhm.
E, po tym, jak mieliśmy gorszy I S M dla przemysłu w zeszłym tygodniu, ale generalnie rynek rzeczywiście daje dziewięćdziesiąt parę procent na to, że będzie dwadzieścia pięć punktów bazowych w dół. Więc pytanie, czym jeszcze zaskoczy, tak, Fed, skoro rynek wie, że jest obniżka, tak? Ja osobiście bym zwracał uwagę na treść komunikatu, która będzie osiemnastego września, czyli na to, czy ym, rzeczywiście rację ma rynek, który uważa, że Fed zaczął cykl obniżek stóp procentowych, czy rację ma Fed, który mówi, e, słuchajcie, my, my tylko się dopasowujemy, tak?
Mhm. To jest dostosowanie do, do momentu. Tak.
To nie jest nowy cykl, tylko cykl podwyżek, w którym jest obniżka, tak? <laughs> Więc, więc yy, zobaczymy, kto ma rację. I oczywiście, jeżeli byłaby sytuacja, że rynek zacznie wierzyć masowo znów w to, że będzie cięcie stóp w grudniu, to dolar mógłby być nieco słabszy, tylko chodzi generalnie o to, że my te cięcia mamy co pewien czas, one są w limicie dwadzieścia pięć punktów bazowych i tak powiedziałem, patrząc na inne rynki, widać, że ten dolar i tak, i tak, mimo tych cięć stóp w U S A, wciąż jest ciekawy.
Mhm.
Inna sprawa zupełnie jest taka, że jak spojrzymy sobie na rynki długu, to mam wrażenie, że ktoś przesadził, tak? Z oczekiwaniami, że będą duże cięcia, że zobaczymy jakieś pompowanie pieniędzy. To wszystko odbywa się powoli, tak? I słusznie, bo Decydenci powinni działać powoli, powinni działać tak, żeby mieć ten arsenał zawsze gdzieś tam sobie zapasowy schowany.
Mhm. A czy pod, y, obniżka stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych pod względem makroekonomicznym jest uzasadniona? Czy ona nie jest takim, tak trochę wymuszona przez rynek, a nawet przez Donalda Trumpa?
No właśnie trochę mam wrażenie, że rynek sobie tak koncypuje i jakoś to wymusza. Jerome Powell jest prezesem, który mówi słowa takie bardzo, bym powiedział, ostrożne. On nie chce zająć stanowiska, nie w tą, nie w tą stronę.
Mhm.
Tam padały takie jego sformułowania, zrobimy to, co będzie właściwe. No właśnie. E, e, tak, tak.
Ciężko to jakoś zinterpretować.
Natomiast, natomiast powiem tak, raczej nie spodziewam się takiej sytuacji, że obniżki we wrześniu nie będzie, no bo to było trochę szokiem, tak?
Mhm.
Natomiast zwrócę uwagę Państwa też na taki wskaźnik zaskoczeń ekonomicznych, to robi Citigroup i generalnie jeżeli wskaźnik rośnie, to znaczy, że dane, które przychodzą, nie są takie złe, jak rynek myślał, że mogą być. I efekt jest taki, że jak spojrzymy na ten wskaźnik, to on zasuwa do góry, tak, dla Stanów. Generalnie wskaźnik w ogóle dla całej grupy G dziesięć tych rynków rozwiniętych, tak, też idzie do góry. On jest teraz na najwyższym poziomie od roku. Więc powstaje pytanie, gdzie jest ta recesja, tak, która ma zaraz nadejść, tak, że ma być wielkie tąpnięcie, wielkie boom. Mam wrażenie, że tego tak od razu nie ma, więc jeżeli by się okazało, że po posiedzeniu osiemnastego września ten przekaz, który wychodzi z Fedu, nie jest taki konkretny, że będziemy mieć obniżkę jeszcze jedną w grudniu, tylko być taki sam jak do tej pory, że patrzymy, przyglądamy się, działamy jak jest potrzeba, to mam wrażenie, że dolar może być ponownie mocniejszy, a to zobaczymy, tak, za, za te półtora tygodnia.
Właśnie, Fed półtora tygodnia, natomiast w tym tygodniu Europejski Bank Centralny, czy on może tutaj namieszać na rynku walutowym? Czy można się na przykład spodziewać kolejnej rundy ilościowego luzowania?
Tutaj mamy coś, co ja bym nazwał mitem pana Draghiego, tak? Czyli dwa tysiące dwunasty rok, przypomnę, Mario Draghi w lipcu powiedział, że zrobi wszystko, co możliwe, żeby ratować strefę euro. Teraz się stronom wydaje, że znowu zrobi wszystko, co możliwe, że wytoczy wszystkie działa, które są, że to wszystko ruszy. Natomiast pytanie, czy zrobi, czy nie zrobi. Stawiam, że to zrobi, ale pani Lagarde, czyli poczekamy na te ruchy.
Jeszcze chwilę, tak.
To, co E C B teraz pewnie pokaże, to pokaże obniżkę stopy depozytowej, tak, tego rynek oczekuje. Pewnie zobaczymy jakieś zmiany w tym tak zwanym forward guidance, czyli tym przekazie do rynków.
Mhm.
Natomiast jeżeli mówimy o restarcie programu Q E, czyli skupu aktywów, widać było po przeciekach, że decydenci z północy, czyli Niemcy, Francja, Estonia, Holandia, mówili, żeby tego tak szybko nie robić, gdyż jakby efektywność programu Q E akurat w strefie euro być może nie jest taka duża. Więc tu się rynek może nieco rozczarować, ale jeżeli ten komunikat, który będzie towarzyszył tej decyzji i to, co zobaczymy na konferencji prasowej Mario Draghiego, będzie sugerowało, że dalsze ruchy są możliwe, jeżeli się jeszcze wszystko pogorszy, to rynek będzie wierzył w to, że przyjdzie pani Lagarde i jeszcze bardziej poluzuje. Więc tutaj, jeżeli spodziewamy się, że jakieś będzie wyraźne odbicie pary euro-dolar po czwartku, to ono pewnie będzie, ale trwające może nie wiem, dwie godziny, ale, ale nie, nie dwa tygodnie.
Mhm. Temat, o którym Pan już też wspomniał, czyli Brexit, no i oczywiście funt brytyjski. No tutaj to już po prostu się bardzo dużo dzieje, sytuacja jest bardzo dynamiczna. Czy widzi Pan w ogóle szansę na jakieś trwalsze odbicie funta?
No z funtem, z funtem mamy coś, co bym nazwał never ending story, czyli przeciąganie liny, kombinowanie. Trochę jest to, mam wrażenie, takie zgniłe jabłko, które otrzymali konserwatyści dzięki panu Cameronowi przed ponad trzema laty i nie wiadomo, co z tym zrobić, tak? Czy robić referendum, czy nie robić, czy wyjść, czy nie wyjść. Boris Johnson prezentuje tą taką bardziej, bym powiedział, bardziej radykalną flankę, tak, u torysów, ale też jemu się nie udaje. Znaczy, powiem tak, taktyka, którą Boris Johnson przyjął, żeby iść na tak zwane czołowe zderzenie z Unią Europejską, czyli powiedzieć, że wychodzimy bez umowy, a wy to zróbcie, żeby bez umowy nie wyszli, jest zbyt ryzykowna i wcale się nie dziwię, że parlament to zablokował. Natomiast tutaj mam wrażenie, że my będziemy szli w stronę wyborów przedterminowych. To głosowanie, które było przegrane wczoraj, pewnie będzie powtórzone jeszcze raz gdzieś w drugiej połowie października. Te wybory się odbędą być może gdzieś listopad, początek grudnia. Natomiast nie jestem pewien, czy po tych wyborach w Wielkiej Brytanii właśnie późną jesienią my zobaczymy jakiś, jakąś większość, która będzie w stanie coś zmienić. Bo jeżeli wygra partia Brexitu, no to będziemy mieć znów taką przepychankę, tak? Wyjdźmy, wyjdźmy, nie wyjdźmy, więc to oczywiście osłabia funta w długim terminie, ponieważ jest rzeczą złą dla gospodarki. Jeżeli ma pan niepewność, jeżeli nie wie pan, kiedy wyjdziemy, czy nie wyjdziemy, to blokuje pan inwestycje w firmach, tak? W związku z tym jakby to na długą metę moim zdaniem Powiem tak, marginalizuje funta. Po prostu on staje się walutą, która jest mniej przewidywalna, w związku z tym mniej ciekawa, tak?
Nieinwestowalne, tak brzydko mówiąc.
Spekulanci mają raj, ale ci, którzy myślą inaczej, mają gorzej.
Mhm. Na deser zostawiłem naszą walutę, czyli polski złoty. Yy, ostatnie tygodnie właściwie widzieliśmy dość dużą słabość na naszej waluty. Euro do, dotarło do prawie cztery czterdzieści, dolar prawie już cztery złote. Natomiast w ostatnich dniach widać delikatne jakby odreagowanie. Pytanie właśnie, czy to jest odreagowanie, czy już zmiana takich nastrojów i teraz czas na to, żeby złoty pokazał siłę.
Znaczy, to jest odreagowanie i to jest odreagowanie, które może przejść być może w jakiś trend boczny. O ile się nic strasznego na świecie nie pojawi, jakieś mocne tąpnięcie w relacjach amerykańsko-chińskich, nie wiem, na przykład wojna gospodarcza, czy ta na blokadach i tak dalej, to pewnie w tym trendzie bocznym jakoś pozostaniemy, tak?
Mhm.
Euro, złoty, oczywiście cztery czterdzieści to jest z góry taka, taki sufit, cztery trzydzieści z dołu to jest już taka blokada, więc to jest takie jakby kleszcze mamy na euro złotym, natomiast dolar złoty oczywiście kopiuje to, co się dzieje z dolarem na świecie. I tak jak powiedziałem, jeżeli my w ciągu najbliższych kilkunastu dni będziemy wracali, zwłaszcza po Fedzie, tak, będziemy wracali do jakiejś umocnienia dolara, to nie wydaje mi się, żebyśmy na dolar złotym byli jakoś szczególnie niżej niż teraz, tak, więc ten, ten wątek cztery zero pewnie będzie powracał gdzieś późną jesienią.
Rozumiem, że Rada Polityki Pieniężnej, która też zbliża, spotyka się w najbliższych dniach, tutaj właściwie już nie ma.
A czy właśnie, o Radzie nie mówi, ponieważ Rada na rynek nie ma ostatnio większego wpływu.
Właśnie.
Rada powtarza jak mantrę to, że stóp nie zmieni i rynek w to już też uwierzy, że stóp się nie zmienią. Raczej odniesień do tego, co się dzieje w temacie politycznym, nie będzie. Mam kampanię wyborczą, więc Rada się tego nie odnosi. Więc po prostu to jakby jesteśmy zakładnikami, tak, tego, co się dzieje na świecie, tego, co się dzieje na globalnym rynku długu, co się dzieje w strefie euro, co się dzieje w U S A, w Chinach, a tam jest tak, że teraz już chwilowo jest nieco lepiej.
Jesteśmy zakładnikami sytuacji globalnej.
Mamy oczekiwania właśnie na E C B i na Fed, ale w dłuższym terminie ta niepewność się utrzyma.
Panie Marku, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję również.
Moim Państwa gościem pan Marek Rogalski, analityk Domu Maklerskiego BOŚ. Kolejny program prosto z parkietu, z parkietu tradycyjnie jutro godzina dwunasta, a jeszcze dzisiaj o godzinie trzynastej Rzecz o Prawie.